No to idziemy. Po drodze. O, eter przyda się zawsze. No to trafiliśmy do jakiejś większej hali, czy jakby to nazwać. O, no widzimy kogoś. No dobra. No to dalej, bo nie ma sensu się trzymać na walki. Cosmaty, tędy, reaktor jest tutaj. To idziemy. Przepraszam. Problem z kartami ID w pociągu to moja wina. Zrobiłam twoją kartę szczególną. Dlatego to się stało. Włożyłam w to serce, ale zawiodłam. Nie ma sprawy. Mam nadzieję, że nie słychać syren. Tutaj raczej nie za bardzo jest sens przechodzić. Się cofać. Także jeszcze raz. A la Solid Snake. Pozwiedzamy szyby wentylacyjne. I w końcu trafiamy do dziury. To widzę save point, czyli gdzieś coś się szykuje. Najpierw pozbieramy namiot w paczce. Teraz się wycofamy, spotkamy się w barze. Cosmaty, liczymy, że wysadzisz reaktor. No, też na to liczę. No, łap się tej. No, właśnie. Znajomy widok. Prawie jak na parku.
Tak, prawie jak w parku, zwłaszcza z tymi dziwnymi potworkami. Rozłożenie jest identyczne jak w pierwszym reaktorze, więc trafić nie powinno być trudno do jądra reaktora. Wystarczy iść tą samą drogą co za pierwszym razem. Tylko po drabinie na dół. Cosmaty znowu ma wizję. Tym razem cofamy się do przyszłości, do innego reaktora. Tatusiu! Sephiroth? Sephiroth ci to zrobił. Mam rację? Sephiroth, SOLDIER, reaktory Mako, Shinra, wszystko. Nienawidzę ich. Dosyć ciekawa retrospekcja.
Cholera, człowieku, weź się w garść.
Nic ci nie jest? Tifa. No? Nie, zapomnij. Dalej, pospieszmy się. Wysadźmy to cholerstwo w powietrze i zmywamy się stąd, bo takie dziwne powietrze najwyraźniej jest. Spadamy.